Halo? Halo? Jakub?
Halo? O, siemano.
Co, Jakub? Siema, co ty robisz?
Siema. Ty świniak.
Halo, halo. Co wy tu robicie?
Świnia jest, co jest? 3, 2, 1, ale mocno, mocno! Ogień, panowie, ogień! Jak myślicie, daje mięso jadalne, czy nie, nie robimy mu krzywdy?
Pojechany.
Wy panu dziobaka chcesz skrzywdzić?
Nie patrzcie.
Dobra. O nie, on skoczył! Jakub! Dravius też skoczył? Nie, gdzie jest Dravius? Dravius jest tam, w wiosce, dobra. Nie słyszą mnie, muszę go zawołać. Dravius! Dravius!
No halo, co jest?
Bo ten Jakub skoczył do kanionu!
Jak skoczył?
No skoczył, no patrz!
Ale żyje? Ale żyje?
Nie wiem, czy... No żyje, żyje!
Jakub!
Jakub! Nie słychać go.
On nas nie słyszy, nie słyszy nas.
Pomóż mu. <laughs> Lecimy do niego?
Czekaj.
To czekaj, ja zasadzę trzcinę.
No chyba ta.
Ja zasadzę trzcinę i lecimy do niego.
Ale pa, jak on twardo to... O, lecę!
Dobra, lecę z wami!
Jezus Maria.
My cię wołamy z góry, ale ty nie
O!
Człowieku.
słyszałeś.
Siemanko!
Nie, kompletnie nie słyszałem.
Ale tu jest głośno!
Ta no.
Żelazo mam, żelazo. Kujemy żelazo póki gorące, jak to mówią.
Dobra, ja robię...
A, nie ma co. Bo tu są też jakieś inne już...
To jest węgiel? Tak.
No tego na przykład nie wiem, co to jest. Wiecie, co to jest?
Ale co? Pokaż, pokaż.
No ten kruszec.
A ja ci powiem, wykopię ci i powiem.
A. Pewnie jakiś silver jest czy
<laughs>
Ale nie, kop, bo jakim kopiesz?
coś.
No to mi powiedziałeś. <laughs> Nie, wcześniej też zrobiłem ten błąd. Wykopałem i...
Aha, czyli na błędzie uczony.
Tak jest.
Dobra.
Dobra, to jest bardzo dużo żelaza. Chłopaków już chyba nie słyszę. Ty, co tu się dzieje?
Halo.
Ej, panowie, mam szczelinę! Chodźcie! Chodźcie, chodźcie!
Ej, panowie!
Czekaj, bo tu żelazo jest.
Panowie, tutaj! Jakub, patrz tam, co się dzieje.
Co? Co to jest?
O tu, o tu.
Ale ten świat jest porąbany!
Patrzcie na to. Patrzcie tam, coś jest tam, ten.
Co tam jest?
Jakieś opuszczone coś.
Idziemy tu?
A tu...
Ej, ale może żelazo. Zbierzmy to żelazo.
Tak,
Nie, dobra, uzbrójmy się,
Zbierzmy
tak, no.
uzbrójmy się.
to, że na spokojnie, nie ma co.
Uzbrójmy się.
Wodospadem, wodospadem. Umiesz pływać, świnka? Umiesz, nie?
Umiem, umiem.
No i o to chodzi. Ma kopyta, a się czuje jak kaczka.
Umiem, pa jak szybko.
O to chodzi.
Tak. O ja, to nie umiem.
Chłopie, bo to jest człowiecza świnia, tak jak ty człowieczy małpiszon.
Człowiecza.
Ta.
Ale małpiszon jest człowieczy. <laughs>
O nie, byku, to cię babcia w ciula robiła.
O nie. O nie. A mówiła mi, że ja podobny do człowieka.
Ty, a tu co to jest?
<laughs> O tej
Oddaj moje.
Koper.
moje. O, jest pierwszy oponent.
Płaki.
Ej, mamy tego!
O, o.
Kopalnię!
Na dziurę go.
Panowie, mamy kopalnię.
Oho.
Tylko ja bym pierw przepalił zbroję.
Ta, to jest mineshaft.
Zbroję pierw by się przydało
Na chillko,
Oho.
ogarnąć.
na chillko.
Zamienimy sobie to na drewno i robimy tarczę. 3 tarcze są potrzebne, bo jest 3 wojowników. Świetnie. Lecimy 3 hełmy, 3 pary butów.
Super. Ja już się uzbroję i czekam na chłopaków. Okej, creeper. Nie jest dobrze. Muszę być czujny. Tam widzę jednego z naszych. O, idzie.
Gibbon!
Halo, Dravius, dawaj.
Gibbon! O, jest Gibbon!
Gibbon!
Jest Gibbon.
Halo.
Gibbon!
Ja już zrobiłem nam tarczę, uważajcie, bo to jest creeper, uważajcie.
Dobra, dobra, idziemy.
Nie, gdzie on?
Gdzie?
Gdzie?
To był creeper przed chwilą.
Ej, dobra, go tu wodospadem, go wodospadem tu.
Dobra, dawać, dawać.
Dobra.
Ja mam tarczę.
Tylko w Minecrafcie, widzowie, można wodospadem do góry.
Tak.
Pamiętajcie.
Wodospad. Największy przyjaciel człowieka.
To jest.
Proszę bardzo, tu spodenki, hełm i dla drugiego spodenki, hełm, tarcza i dla ciebie również tarcza.
Biorę.
Proszę bardzo, i zaraz robimy resztę ekwipunku. Nie?
Mam dla ciebie rarytas. Dravius.
Oho. Dawaj.
A mam dla was dwa rarytasy.
Co tutaj jest? To dawaj.
Dawaj.
Ale nigdy w życiu nie widzieliście tak zarąbistego rarytasu, wiecie? Nigdy, przenigdy. Proszę.
O kurde, palce lizać,
O kurde. Oj, oj, oj.
Ale dobre, o, zatrułem się, ajajaj.
Ja akurat jestem najedzony, więc sobie zostawię na później.
<laughs>
Mam nadzieję, że docenicie to, że wolałem wam dać niż sam zjeść.
Tak.
Ej, skrzynka!
Tak, tak, zostawię.
Okej.
Dwa diamenty! Jakieś skrypty!
I żelazo.
Pełny szyk wojenny. Kolejny spawner pająków.
Chłopco mi na banie.
Tu jest skrzynia, tu jest skrzynia. Ja idę po skrzynię.
Skrzynia kolejna.
Okej.
Dawaj, show me.
Ulala,
Ja zbieram
Ej!
ulala.
żelazo. Co tam macie?
Okej. Nic ciekawego w sumie.
W sumie silver ingot.
Zbieram węgiel.
Dobra, to manuskrypt kolejny.
Co jest?
Ja biorę te pochodnie, bo to zawsze spoko.
Co jest, co jest, co jest, Jakub? Plecy, Jakub!
Jo, pierdzielę.
Trzymam go.
Dobra. Trzymaj go.
Dobrze.
Okej, dobra, dobra.
Fuh.
Kochany.
Ale by ci buchnął. Dawajcie na głowę ich.
Dobra, leży.
Pięknie. Spadł szkielet, dorwalę go.
Dobra, jump!
Nic nie widzę.
Ja też nic.
Ja też.
Ej.
O, nie wchodź tu, nie wchodź tu.
Spawner, spawner, spawner pod spodem.
Ale to taki enchantowany typ chodzi cały czas.
Ej, ja nie wiem, ja się boję.
Ej, tu jest jakiś cave. Dungeon w sensie.
To wygląda jak w ogóle jak Stronghold, ale to chyba nie jest Stronghold.
To nie jest stronghold.
Więc to lepiej zapamiętać, niż tam się pakować teraz.
Też tak uważam.
Tak, no.
To jest chyba w ogóle pod naszą wioską, więc...
Patrzcie tu, patrzcie tu. Patrzcie, patrzcie.
<gasps> O nie!
O kurde!
<laughs>
O nie!
Co tam jest?
O kurde.
Także dlatego lepiej tam na razie nie wchodzić.
O kurde! Ała, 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 nie, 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 nie.
Nie, nie ładujemy się tam.
Nie ładujemy się tam.
Zbierajcie żelazo.
Nie ma opcji.
Zbierajcie żelazo.
Teraz zbierajcie żelazo.
Wiecie, co mi się podoba? Że jak jesteśmy w tych dungeonach, to jest taka fajna, piękna mgła wszędzie. I to tak...
Ale to taki jest klimat, nie wiesz do końca, co tam jest, nie zobaczysz tego.
Ta no. Mhm. Panowie, panowie, ja mam porąbany
No.
Da.
pomysł. Jesteśmy uzbrojeni. A to może oznaczać tylko jedno.
Idziemy na tego dunga?
Tak.
Idziemy na dunga. To czekajcie, ja zrobię jeszcze na miecze może, co?
Tak. Idę, idę, idę do ciebie.
To chociaż miecz, bo ty masz ten
Już ci robię miecze.
Tak.
diaksowy, a...
Chodź, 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 Jakubie.
Już, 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 już.
Idę, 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 idę.
Trzymaj.
To co, jesteście gotowi?
No myślę, że z takim EQ to już możemy lecieć.
No dobra, to nie ma co.
To śmigamy.
Lecimy.
Dunga trzeba zrobić.
Patą prędkość, patą prędkość.
O, Oje.
Dobra, panowie, wskakujemy.
Boni.
Tu będzie łatwiej. Od tej strony będzie łatwiej.
Dobra.
Ja zeskakuję, wal od razu spawner.
Dobra.
Wy mnie osłaniajcie, dobra?
Dobra.
Dobra, 3, 2,
3, 2, 1.
Dwa.
1, jazda.
Panowie, przed nami wielka misja.
Oj tak.
Dobra.
Musimy przejść tego dunga. Musimy się jakoś tego naradzić.
Tu.
Słuchajcie, ktoś mówi komendę formacja żółw i od razu.
I od razu wszyscy tarcza.
Każdy nie, każdy odwraca się od siebie.
Dobrze. Tak, tak.
Trzy strony świata. Formacja żółw.
Dobrze.
Jeszcze raz, testujemy, rozejdźcie się. Formacja żółw.
Dobra, też żółw.
<laughs> Dobrze, dobrze. Teraz trzeba to zobaczyć, czy
Dobra,
Jest git.
wyjdzie w praktyce.
dobra.
Jest git.
<laughs> Obawiam się, że nie, ale okej.
Otwieram wrota. Ktoś musi oświetlać na bieżąco. Ja wchodzę pierwszy.
Dobra.
Masz.
Nie widzę nic. Okej, przejęliśmy pierwszy punkt.
<laughs> Ale...
Sprawdźmy nagrody.
Jest!
Dobra, okej, okej.
Checkpoint.
Dravius, zbieraj, zbieraj surowce. Ja trzymam tarczę i biorę fokus.
Dobra.
Światło, światło, potrzebuję światła więcej.
Dobra, ja światło, ja daję światło, daję światło.
Dobra. Dobra, bijcie ich, bijcie ich powoli.
Ale jest grubo, ty.
Oni się biją między sobą.
O kurde.
Rozwalam spawner. Niszczę spawner. Jestem w rogu.
Zniszczyłeś?
Ja jestem uwięziony.
Idę ci pomóc.
Dobrze, oni się biją między sobą.
Ty, bo jest grubo.
Jest bardzo grubo. Dawaj do nas, Jakub.
Grubo jest!
Bo jest...
Chodź do nas, chodź do nas, formacja.
Dobra, dobra, dobra,
Formacja,
Formacja,
formacja.
formacja, dobrze.
formacja żółw.
Zrobimy to.
Dobra.
Ej, nie, nie po sobie, nie walmy po sobie.
Dobra. Staram się. Ale to nie jest...
Au, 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 au. Pomóżcie, bo to jest ten z diaksowym setem, on jest mocny, on na mnie ma fokusa, dobra.
Dobra. Dobra, trzymam, trzymam tarczę.
Dobra, dobra.
Dobra, ja zjem sobie, za wami jestem.
Dobra.
Dobra, zabudowuję. Ej, uwaga, ja uciekam, ja robię wycofkę.
Dobra.
Czemu?
No bo mam problem. Dobra.
Dobra, ja ich biorę na klatę.
Oj.
O, robię głupią rzecz.
Oła! Oła! Chłopaki, mam przesrane!
Biegnę, biegnę.
Nie! Nie!
Nie! Polegliśmy, wracaj, wracaj!
Formacja żółw.
Polegliśmy, straciliśmy wojownika.
Straciliśmy wojownika. A wiesz dlaczego?
No.
Tam jeden miał siekierę i wiesz, i tarcza nie działała.
A tarczę! O nie. Czekamy na Jakuba. Musimy poczekać na... Trzeba jego rzeczy przejąć, Dravius. Musimy sami przejąć rzeczy.
Trzeba jego przejąć rzeczy.
Są jego przedmioty.
Uważaj, uważaj. Ty, oni się tu respią.
Zebrałem wszystko.
No, dobra.
Cofamy, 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 cofamy. Szybko, szybko.
Dobra, dobra, ja mam tarczę, okej. Szybko, szybko.
Dawaj, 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 wiej, wiej, wiej. Dobra, uff. Jakub! Ja wyjdę po niego.
O, idzie, no.
Ty czekaj, ja wyjdę po niego. Jakub!
Chłopaki!
Jakubie!
Jakub! Tutaj!
Jakub!
Chłopaki!
Jakub!
Jakub!
Chodź, chodź, chodź! Na dół, na dół.
Boję się, boję się, tu wszędzie są.
Tak, Jakub, chodź, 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 mamy cię! Mamy wszystkie itemy, chodź, chodź, chodź. Zmieniamy taktykę, słuchajcie. Ktoś musi biegać z mobami, a nasza dwójka musi jak najszybciej niszczyć spawnery.
Spawnery.
Jak nie przejmiemy spawnerów, nie przejmiemy bazy.
Tak, tam jest dużo spawnerów.
Spawnery są straszniejsze niż potwory.
Ja mogę być tankiem, ale to daj, możesz mi rzucić twoje jabłko, to wtedy mogę ewentualnie dłużej
No.
Dobra, dobra, to ty z nimi biegasz.
wytrzymać.
Okej, to jest dobry, to jest świetny pomysł. Let's go. Jeszcze raz, już mamy lekko zajęty teren, nie jest tak źle.
Dobra.
Dobra, Dravius, wbiegaj tam.
Dobra, biegam pierwszy.
Bierz ich. Wyciągnij ich od spawnera, wyciągnij ich od spawnera.
Chodźcie tu, chodźcie tu gnoja, chodźcie tu.
Tutaj na plecach spawner jest gdzieś. Niszczę, niszczę, niszczę spawner.
Tam jest przed wami jest.
Ty, ale... Czekajcie, bo mnie...
Niszczę spawner.
Dobra, dobra.
Ja zniszczyłem spawner już jeden.
Ale ty, bo on jest...
Pomagam ci.
Gdzie on jest tutaj?
A ja tutaj z tyłu.
On jest zakopany gdzieś.
Ej, chłopaki, chyba musimy cofkę zrobić, bo jest...
Dobra, ja tu walczę z jednym.
Jest giga przypał, jest giga przypał.
To cofaj, cofaj, to wiej, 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 Jakubie. Uciekamy, cofka, cofka. Gdzie jest Dravius?
Ja tutaj jestem przy depozycie, klepię się.
Dravius ich trzyma wszystkich.
Dobra, sklepani zostali.
Dobra, pomóż mu.
Okej, ja zniszczyłem jeden spawner.
Okej, okej, dobra, okej.
Mamy jeden spawner w rogu, jeden spawner w rogu został.
On jest tak skitrany trochę, no.
Wyregenerujcie się. Tak, tak, no. Ej, ale mam legi. Tylko one są zniszczone niestety. Ale porządny sprzęt.
Ja też, uwaga.
Ty, dawaj, naprawię je.
Ja.
Ty, da się je naprawić, da się je naprawić.
Chodź, no właśnie, dawaj, rzucaj je. Robię kowadło. Ej, będziemy zaraz kozakami totalnymi. Bęk, ja mam naprawione legi. Schowajcie to do skrzynki, proszę.
No i git.
Tutaj żelazo.
Proszę bardzo. To tobie dam te legi, bo ty jesteś tankiem.
Dobra.
Tutaj, na lewo, na lewo od razu.
O, uwaga.
Tu też gdzieś jest chyba. Dobra, ja walę tutaj, niszczę.
Tu na lewo jest na pewno spawner.
No wal to, wal to.
Uwaga,
Mam go.
Jest.
plecy macie.
Zniszczony.
Dobra, dobra, jest zniszczony.
Klepiemy, klepiemy. Wyczyśćmy spota, wyczyśćmy spota. Dobrze. Pochodnie, pochodnie, nie mamy pochodni.
Halo?
Za mało wizji.
Wole mnie.
Światło.
Rozświetlajmy drogę, żeby wiedzieć, jak wrócić.
No nie mamy. Ej, znowu!
Ej, skrzynka! Tam jest skrzynka z tyłu.
Tu jest jeszcze jeden chyba.
Dobra.
Czekajcie, skrzynka jest.
Ej.
Rozkopcie to, bo to jest chyba drugi spawner jakiś.
Legi Protection 2, name tag.
Uuu, jakiś shield.
I
Ej,
Uwaga.
jeszcze jeden jest.
wyszedł!
Dobra, niszczę go, niszczę go. Czyli za blokami kwarcu.
Bo tu jest...
I kolejna skrzynia.
Ta, z góry, plecy.
Dobra.
Ej, dobra, panowie, patrzcie, co było w skrzyni.
Dobra.
Unbreaking dwójka.
Co jest?
Po to.
Co masz?
Nie no to Jakubowi pokazywałem.
Co jest? No to nieźle.
Mam Legi Protection 2.
Ej, dobra.
Dobra, to ja wezmę tą łopatkę. Lecimy dalej. Ej, ten dungeon jest tak opłacalny. Co prawda jest ciężki mega. Sprawdźcie, czy on sety nie
To.
No ta.
padają. I lecimy. Dobra, Dravius, ty przodem, ty przodem.
Nie, jest git, jest git, jest git.
Tak, idę pierwszy.
Ale to wygląda,
Tak.
To dawaj, no, wygląda
Jesus.
Czekajcie, idę.
mocno.
Ej, z góry wszedł.
Okej, walę go. Dobra, zdjęty.
Dobra.
Jeszcze jeden z łopatą.
Dobra.
Dobra, okej.
Ej, dobra, musimy, czekajcie, czekajcie, taktyka, taktycznie. Mamy lewo, prawo, wszędzie mamy rozejścia.
Dobra, bo tam jest Edziu chyba.
Zabudujmy pierwszą stronę.
Tam przed nami widzę, że jest grubo.
Jest grubo, uwaga, jest grubo.
Ej, z góry nam spadają, z góry, z góry, z góry.
Okej. Ej, cofka, cofka,
O!
Dobra, cofka, cofka, cofka,
Cofka, cofka.
cofka, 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 cofka.
cofka, cofka, cofka. Zabudujcie.
Jest <laughs> agresywnie.
Na spokojnie.
Ej, dobra, ja potrzebuję budulca. Może, bo kurde, nie mamy pochodni chyba już.
Wejdźmy piętro wyżej. Tu jesteśmy na najniższym poziomie, tu jest chyba najtrudniej, wiecie?
Wejdźmy. Dobra. Sprawdźmy. Aha, dobra, to jest tu.
Okej, jest, poziom wyżej, dobra, to jest ta kamienna.
My tu chyba byliśmy.
Tak, ale nie byliśmy patrzeć lód.
Tu wyżej. No.
To może tu zaczniemy.
Posprawdzajmy, co tu jest.
Pierwszy spawner, za tobą, Jakub. Tu mamy spawner.
Okej, dobra.
Ja niszczę spawner, ja niszczę spawner.
Dobra, sprawdź go.
Bęk i skrzynka jest.
Dobra, dojechany.
Jest tu jeszcze Zenek.
Creeper. Nie, wybuchnie. O, skrzynka.
O, wysadził skrzynię.
Wypadły rzeczy. Tu mamy dwóch szkieletów.
Zenku trzeba.
Plecy, plecy!
Uwaga, Zenek, dwa creepery, dwa creepery!
Dwa creepery!
Tarcza!
Tarcza.
Ole, człowieku, jakie 360, kurde, kod reaction to było.
Tu przed nami jest fajnie, ciekawie.
O, dobra, to ja idę.
Dawaj, dawaj.
No dobra.
Skrzynia.
Co mamy?
Czy nie? Co mamy?
Sharpness 2, sword.
O, super, bierzcie, bierzcie.
O.
Tu spawner jest.
Teraz to. Dobra, <laughs> ja mogę być tankiem.
Bijam spawner.
Czemu, a co masz? <laughs> Dwie tarcze. Dobra, walę spawner na głowę.
<laughs> Dobra, wal.
Biegnę, biegnę, wbiegłem. Creeper.
Crity.
Dobra, uwaga.
Wybuchła skrzynia.
Okej, dobra, ubity.
Tu mamy dwie skrzynie. Sprawdźcie sobie lucik.
Co ma? My nic.
Sweeping S, Ender Perła,
Auć.
Ender perełka, okej.
jedną biorę.
Przed nami jest kolejna skrzynia.
Dobra, muszę zjeść. Ja muszę zjeść.
Dobra, narąbani.
Nie ma nic na plecach. Ej, musimy tylko konkretnie wybierać, gdzie idziemy, żeby potem nie pomijać rzeczy. Tu są drzwi. Skrzynia.
Mi się wydaje, że dochodzimy do krat, sprawdzamy wszystko.
Ej, to śmierdzi. Ja myślałem, że to jest bomba tutaj jakaś.
Gdzie wy jesteście?
A gdzie ty? O kurde.
Patrzcie! Enchanting!
Co to za miejsce? Ej, mamy enchanting.
Człowieku!
Co ty gadasz?
Ej, co jest? To jakaś sala chwał była. Patrzcie, skrzynia.
Jednak się opłacało otwierać te
O.
Music disc. Weźmiemy do kolekcji, nie?
emeraldy.
Emerald też bym zgarnął. Ten lapis też wezmę.
To zgarniaj, to zgarniaj.
Tu jest zejście niżej.
Te jeszcze są.
Dobra.
Ej!
Cofaj, cofaj, cofaj.
Zobaczcie, co tam jest! Zobaczcie, co tam jest! Ale uważajcie! Tam jest zmutowany creeper!
Co tam się dzieje?
Wiejcie stamtąd, wiejcie stamtąd!
Dobra, <laughs> okej.
Zmutowany creeper!
Dobra, wierzę ci, wierzę ci.
Ej, ale...
Enchant biorę. Enchant i
Nie widziałem, ale...
Dobra, dobra.
zawijamy stąd.
A książki?
Powijka.
Książki też się przydadzą.
Trzeba wziąć.
Tam, aj, stanęło mi serce. Stanęło mi serce.
Stary, nie widziałem tego, ale no chyba nie chcę tego widzieć.
Ja widziałem. Ale ja nie chciałem tego widzieć, no właśnie.
<laughs>
Ja walę spawner, a wy mnie coverujcie.
Dobra.
Dobra.
Spawner zniszczony, nic się nie zrespiło. Skrzynia, panowie. Czekam na was.
Dobra.
W skrzyni mamy fajną łopatkę, ktoś może z was sobie wziąć.
Dojechany.
I potka instant damage, ale to nie jest rzucana. Ale można chyba zamienić jakąś potkę, nie? Czy nie?
Tak, z tym, z prochem.
Czy coś... Dobra, tu jest koniec, tu już nie ma nic, czyli wracamy tam. Plecy, plecy, plecy! Zombiaki idą!
Dobra.
Super, jeszcze jeden.
Dobra. A, to zwykłaki. Dobra,
Biegnę.
Dobra.
dobra. Jazda.
Walę spawner. Świetnie, ej, jak tak będziemy grać, to lightem. Tylko że na tych niższych piętrach nie wiadomo, co się dzieje.
No właśnie.
Ej, fajna
Tylko
No tam
tarcza. Ja sobie wezmę tarczę.
jedna jest?
niżej to może być problem.
Patrzcie, jak wyglądam. Zombie?
Plecy.
Plecy?
Dobra.
Ale
Okej, mam.
Pasuje mi ta tarcza.
reakcja! Piękne, piękne macie tarcze, powiem wam, piękne macie.
Dziękuję. A Jakub też ma? A Jakub też ma, ale fajną. To chyba wszystko tutaj.
Ej, dobra, ja bym tu rozkopał...
A właśnie, też chciałem to powiedzieć, żeby rozkopać.
Nie, nie ma.
Może gdzieś na środku jest coś, jakaś skrzynia.
Właśnie chyba nie ma.
Chyba nie.
Nie ma nic?
Chyba jest ostatni pokój, chyba idziemy dalej.
No to let's go dalej.
No, lecimy dalej, bo to nie ma co.
Tutaj jest... Ale jest tam spawner, chodźcie tędy.
Aha.
Tutaj do góry.
Potrzebujemy światła.
Dobra, światło.
Światło, światło, wyciągnijcie. Niszczę spawner, niszczę spawner. I na prawo też są. Dobra, na spokojnie, mamy środek zajęty.
Dobra. Mały, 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 mały.
Bije mnie coś cały czas. Aha!
O, o!
Jezu, nie widziałem go!
Mały gnój, mały gnój. Dwa małe gnoje!
Drugi, drugi!
Dwa małe gnoje.
Na spokojnie, na spokojnie. Dostał.
Klepnięty i
Dostał.
Dobra, okej.
klepnięty, dobrze.
Gdzie jest skrzynia?
Żrem.
Mamy skrzynię.
O, dobra, ja tutaj zabuduję, bo tu już się grubo dzieje.
Strzały, Drawiusik, możesz zebrać. No i są spodenki, buciki, ale to złote i takie sobie. Ja bym pozbierał te dziwne potiony, one mogą być serio jakieś, wiecie.
Nie, no, bo to może być coś
No.
Ja jako że jestem świniakiem, to biorę marchewki po prostu.
drogiego.
Dobra. Prosto, na wprost pierw, nie? Dobra, walę spawner, wy go bijcie.
Dobra, no.
Dobra.
Walę, walę, walę. Pomagam. Jesteśmy zgraną ekipą.
No i git.
To się ceni.
Uwaga. Dobra, dobra.
Zabudowałem.
Zgadza się.
Sprawdzamy. O, wiadro.
O, water bucket, wiaderko, spoko
Manuskrypty.
Ja kradnę wiadro.
sprawa.
Pozwólcie, że ukradnę, dobra?
I znowu taffy.
Taffy.
Mordoklejki.
A to nie potrzebujemy chyba mordoklejek, nie?
Ale na łuk się przydadzą te.
Stringi? Ej, w sumie... A, ja oddałem wszystkie stringi, dobra. Śmigamy, to teraz co? Tu lewo czy prawo?
Tutaj, no.
Chyba prawo pierw.
Dawajcie lewo. Dawajcie tam może. Bo tam jest dalej, tam jest głębiej chyba mi się wydaje,
Czekajcie, bo jeszcze...
Dobra, no to okej.
Dobra, okej.
bo zobacz, tam jest więcej.
Tylko najedzcie się, najedzcie się i lecimy.
No to jazda.
Go. Ja niszczę spawner.
Mi się kończą pochodnie, macie w ogóle światło, więcej światła.
Tak, ja mam.
Nie, ja nie mam.
Ja zaraz dam.
Można będzie tu zebrać.
Pęk, proszę. Super.
<laughs> Zamiast go hitnąć, otworzyłem ten.
Klepany.
To jest trochę golda.
O, teraz ja sobie wezmę tarczę, ja biorę sobie tarczę teraz.
Dobra.
Poison.
Mam trochę... Ej, ja mam bardzo dużo światła, proszę bardzo.
Miski, kocioł.
Trzymajcie, tak dla ciebie. Tutaj dla ciebie.
O, marchewki biorę.
To śmieci są. To śmigamy. W takim razie została nam lewa strona z tego piętra.
Ta, a tam jest dużo, widziałem.
Uwaga, szkielet. Ale to nie zwracajcie na niego uwagi, to atencjusz.
Dobra, wchodzę, wchodzę, niszczę spawner. Dwa, dwa, dwa szkielety.
O ty, gościu, poczekaj na nas.
O, dostałem. Ej, knockback mają. Oj, przepraszam cię.
Halo!
Auć.
Fucky! O.
Halo, Jakub.
Dawaj, dawaj, Jakub.
Dobra, jestem.
Ej, patrz jaki łuk. Co jest? I to pełny. Trzymaj.
Jaki?
Kto będzie z was snajperem aktualnie?
No ja jestem tankiem, to ja nie mogę być tankiem i snajperem, więc Jakub dawaj.
No to dawaj. Macie strzały?
To, no ta, trzymaj, 23 strzały.
To trzymaj. Ja mam 4. Do schodów idziemy.
Tak.
I schodzimy piętro niżej. I teraz kolejne wyzwanie. Piętro niżej będzie grubo. Chodźcie tutaj.
Czekajcie, gdzie to było?
Tutaj, tutaj.
Tu.
Robię most. Dobra, nie umiem. Chodźcie.
Tu jest zejście w ogóle?
Tu nie ma zejścia.
Tu?
A, nie ma zejścia w dół.
Czyli tam dalej, panowie.
Czyli musimy cofnąć się tam.
Tak. Co jest? Przyleciało mi coś nad twarzą, jakiś duch.
Chuj.
Co ci Nie strasz, chłopie,
Co ty gadasz? Ty masz
Ej, serio?
ty jesteś pijany.
halucynacje.
Ej, tu nas nie było?
Jak to nas nie było?
Nie było nas?
Ej, w sumie smycz może się przydać.
Jabłka? Cholera.
Okej.
Ej, tu jest zejście, szybkie zejście.
Ale tam może być coś niebieskiego. Ja bym wolał zająć po kolei wszystko, bo się zgubimy.
To chodźmy do tego.
No dobra.
Tu mamy zejście, o. Proszę bardzo. To co, schodzimy, panowie.